Siemanko, ja praktykant Dzięcioł. Dzisiaj zajmiemy się tą smutną kierownicą. Pierwsza rzecz to oczywiście diagnoza. Można taką kierownicę na wiele sposobów zmasakrować. Może być ona zgięta, tak jak w tym przypadku. Może być pęknięta, także obserwujcie okolice spawów. Jeżeli zauważycie tam jakieś kreski, rysy, może to oznaczać, że kierownica zaczyna pękać. Narzędzia, których będziemy używać podczas wymiany kierownicy, to imbus sześć, imbus pięć, płaski śrubokręt, W D czterdzieści i gumowy młotek, może być też stalowy. Zaczniemy od zdjęcia wszystkich części, które mogą nam się przydać do założenia na nowej kierownicy. Klamkę od hamulca zazwyczaj odkręcamy imbusem pięć, chociaż zdarzają się też takie, w których trzeba użyć śrubokręta krzyżakowego. Pod spodem jest śrubeczka, wkładamy imbusik i odkręcamy. Jeżeli klamka nie jest mocowana na klapkę, czyli że możemy ją sobie otworzyć i zdjąć samodzielnie, musimy najpierw pozbyć się gripów. Użyjemy do tego płaskiego śrubokręta. Podważamy grip śrubokrętem tak, aby go nie uszkodzić. Psikamy lubrykantem i rozprowadzamy go, żeby nam łatwo zszedł. Zdejmujemy klamkę. Gdy pozbędziemy się już wszystkich gadżetów z kierownicy, możemy wziąć się za klapkę mocującą od mostka. Śrubki należy odkręcać równomiernie na krzyż, co oznacza, jeżeli zaczęliśmy od tej dolnej po lewej stronie, to kolejna będzie prawa u góry. I tak sobie skaczemy, równomiernie je odkręcając o tyle samo obrotów. Gdy kierownica już jest w miarę poluzowana, można ją opuścić po to, żeby sama nie spadła i nie zrobiła wgniotu w ramie lub y, sama sobie.
Każda kierownica ma pewien kąt odgięcia w tył i powinien on być skierowany na wprost ridera, a nie odwrotnie. Zakładamy kierownicę na mostek. Nacięcia na kierownicy powinny być wyśrodkowane w stosunku do mostka.
But I never shot the deputy.
Przykładamy klapkę i śrubeczki i delikatnie zaczynamy w taką samą ilością obrotów wkręcać każdą jedną, również na krzyż. Należy ją przykręcić na tyle mocno, aby była stabilna i na tyle delikatnie, żeby można było ją jeszcze operować, żeby ustawić odpowiednim kątem.
But I never shot the deputy.
Żeby optymalnie ustawić kierownicę, powinniśmy zejść z roweru, odejść kawałeczek i popatrzeć, jak układa się względem podłoża i widelca. Przyjęte jest, że kierownicę się ustawia w położeniu pomiędzy prostopadłym do ziemi, a równoległym do widelca. Sprawdzamy, czy mniej więcej w takim położeniu właśnie jest nasza kierownica i możemy z powrotem wrócić do działania. Przesada i w jedną, i w drugą stronę nie jest raczej wskazana, będzie bardziej przeszkadzać tamta kierownica niż pomagać. Sprawdzam jeszcze raz, jeżeli kąt mi nie odpowiada, mogę sobie delikatnie, uderzając łapką w jedną lub w drugą stronę, tę kierownicę delikatnie przesunąć. Kiedy już kierownica jest idealnie ustawiona, starajmy się jej nie poruszyć podczas przykręcania. Warto też obserwować z obu stron odległość klapki od mostka podczas przykręcania, ponieważ jeżeli przesadzimy z jednej strony, a z drugiej nie bardzo dokręcimy, klapka może pęknąć.
Dalej już tylko dokręcamy silniej tę klapkę. Jeżeli mamy pewność, że te odległości są podobne, tak aby kierownica nie złożyła nam się podczas jazdy, czy w jedną, czy w drugą stronę. Gdyby była niedokręcona, mogłoby się tak zdarzyć. Montuję klameczkę od hamulca. Tylny hamulec zazwyczaj ma klamkę po prawej stronie. Z niewielką pomocą W D czterdzieści naciągam grip na kierownicę, oczywiście kołnierzem w kierunku klamki. Analogicznie działamy z drugim. Wracamy do klamki, powinna być ona skierowana delikatnie w dół, tak żeby nie przeszkadzała, a jednocześnie żeby łatwo ją można było dosięgnąć palcem. Imbusem pięć dokręcam śrubkę, nie za mocno, żeby nie przesadzić, i bierzemy się za zakładanie barendów. Powinniśmy sobie z nimi poradzić, używając tego łapomłotu lub w cięższych przypadkach młotka.
But I never shot the deputy. No, I never shot the deputy. Yes, I never shot the deputy.
Yes, I did. But I never shot the deputy. But I never shot the deputy.
Piękna, wesoła kierownica jest założona, także można na niej śmigać. Mam nadzieję, że skumaliście, o co mi chodziło. Siemanko.